Powrót na rajdowe trasy po dłuższej przerwie, szutrowy rajd, Evo dziesięć, nowy samochód, dłuższa przerwa. Tak więc jakie twoje oczekiwania, jak ty się czujesz przed startem?
No właśnie dlatego, że taka długa przerwa, to trudno powiedzieć e, na razie. E, też nowy samochód, więc, więc trudno cokolwiek powiedzieć. Rajd jest stary, bo swój domowy, więc to chyba jest jakby... Chociaż też zawsze jest jakaś presja, dużo e, przyjaciół, e, znajomych, e, kibiców, więc, więc na pewno będzie to dodatkowa presja. Nie ma co się zastanawiać. To jest też dla mnie wielka radość, że, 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 że mogłem zasiąść w tym samochodzie, że wrócić do tych rajdów i każdy wynik przyjmę najlepiej metę i będę bardzo, bardzo szczęśliwy.
W informacjach prasowych pisałeś, że na koniec rajdu widzisz się jednak w pierwszej dziesiątce. Czy po testach, po, po zapoznaniu z trasą, po testach tym samochodem nadal podtrzymujesz tą wersję?
To taka, taka, to wiadomo, ja jestem daleki od opowieści różnych, gdzie my nie będziemy i co my nie zrobimy. Bardziej tak skupiam się na robocie i żeby dobrze zrobić robotę, a nie klepać jęzorem przed rajdem, szczególnie, że, że tak naprawdę trudno wiedzieć, gdzie my jesteśmy. Przez półtora roku naprawdę bardzo dużo się zmieniło, jest mniej samochodów grupy N, nie jest na pewno taka zacięta rywalizacja, jaka była, kiedy ostatni raz startowałem w dwa tysiące ósmym roku, ale jest też dużo nowych samochodów Super dwa tysiące. I zobaczymy. Chłopaki też, którzy zaczynali dwa lata temu, poszli bardzo mocno do przodu i, i będziemy się starali jak najszybciej pojechać i może nie na początku, żeby patrzeć na czasy, ale żeby dawać z siebie sto procent i w ramach możliwości rozkręcać.
Teraz rajd Lotos, a jakieś dalsze plany już masz na ten sezon?
Ja już teraz się też zrobiłem tatusiem, mam dwoje dzieci, chodzę w tygodniu na ósmą rano do pracy, więc trudno mi tak cokolwiek prorokować. Mój sponsor cały czas jest ze mną, Warta. Robimy różne też sprawy pozarajdowe, to jest też dla mnie taka jakby odskocznia od tej codzienności, z tego się bardzo cieszę. Chciałbym, jasne, tylko to, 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 to nie tylko właśnie zawsze był ten problem z budżetem, z budżetem, z budżetem, a teraz się okazuje, że też jest no, inne trochę życie, życie domowe, biznesowe. Za tym idzie oczywiście, no i, i tutaj też muszę się jakby na tym głównie skupić, ale oczywiście ciągnie wilka do lasu.
Dziękuję.
Dzięki.